Centrum Inicjatyw Gospodarczych to jest taka komórka, taki wydział Urzędu Marszałkowskiego, który ma ładniejszą nazwę niż inne wydziały, a powstał dość dawno temu, tylko że po drodze zdążył dwa razy zmienić swoją nazwę, tak jak wzrastały nasze kompetencje. Na początku było to Centrum Obsługi Inwestorów i sprowadzało się do tego, że pomagaliśmy inwestorom, głównie wtedy zagranicznym, osiedlać się na Pomorzu Zachodnim, znajdować odpowiednie tereny inwestycyjne, pomagać im w procesie inwestycyjnym. Później doszły nam zadania związane z internacjonalizacją przedsiębiorstw, czyli pomoc naszym zachodniopomorskim producentom w rozpropagowaniu ich towarów na rynkach europejskich, na rynkach zagranicznych. W 2019 roku doszedł nam jeszcze jeden komponent, jeszcze jedna noga, czyli Biuro do Spraw Innowacji i Inteligentnych Specjalizacji i właściwie w ostatnich kilku tygodniach doszedł nam jeszcze komponent nauki.
Kompetencje przyszłości, żeby było szybciej, możemy podzielić na trzy grupy. Będą to kompetencje poznawcze, związane z wiedzą, będą to kompetencje społeczne, związane z socjalizacją i będą to kompetencje technologiczne, wiadomo, świat idzie do przodu. A weźmy na przykład kreatywność, która będzie niezmiernie, niezmiernie istotna, ale ta kreatywność rozumiana w znaczeniu nieszablonowego rozwiązywania problemów, a nie tych umiejętności artystycznych na przykład. Krytyczne myślenie, analityczne myślenie, ale też adaptowalność, przyzwyczajenie czy możliwość zmian, to są te kompetencje, które w przyszłości, no teraz młodzi ludzie, później trochę starsi będą musieli w sobie mieć.
W naszym województwie rozwijają się firmy o naprawdę bardzo zaawansowanych kompetencjach, umiejętnościach. Wiadomo, że to, jaki zawód będziemy wykonywać w przyszłości, często jest dziełem przypadku. Kiedyś mówiło się, że każdy powinien być kowalem własnego losu. Teraz raczej powinno się mówić, że każdy powinien być programistą własnego kodu. Więc aby ten kod dobrze napisać, warto się zorientować, bo naprawdę województwo zachodniopomorskie, Pomorze Zachodnie obfituje w firmy, które może nie w spektakularny sposób, ale tworzą unikatowe rzeczy na Pomorzu Zachodnim.
Zachodniopomorska Szkoła Biznesu. www.zpsb.pl.